Siemano, witajcie w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj vlog siłowniano-podróżniczy. W sumie chciałem wam się podzielić tym, że głównie wróciłem po chorobie na siłownię. Wczoraj miałem swój pierwszy trening, miałem łącznie około tydzień przerwy przez tą chorobę, tak się trochę gorzej czułem, więc uznałem, że zawsze, zawsze jak jestem chory, to wolę sobie poczekać i zregenerować się do pełni, a nie iść na trening jak jeszcze tak, wiecie, tak jestem w dziewięćdziesięciu procentach zdrowy, nie? Bo potem, potem jak pójdę się, się czując trochę chory, to potem znowu to przedłużam ten okres, kiedy czuję się źle, więc uznałem, że chcę w pełni wypocząć i chcę po prostu iść na trening, będąc w pełni, w pełni zdrów. Nagrałem dla Was, jak robię klatę. I zawsze mam, to, mam tak, że jak na przykład jadę gdzieś, co nie, gdzieś nawet na wypoczynek, to badam, gdzie w tej okolicy są siłownie, co nie. Nie wiem, czy też tak macie, jak gdzieś jedziecie, ale nawet widziałem takie memy, że ludzie na przykład jak jadą sobie na wakacje, to wybierają hotel, gdzie jest siłownia fajna, co nie? No i w sumie ma to sens, bo też bym tak chyba wybrał, w sensie patrzyłbym na to, gdzie, gdzie są siłownie. No takie minimum to, żeby było chociaż miejsce do street workoutu, co nie? No okej, nie jest to coś idealnego, ale chociaż coś jestem w stanie potrenować, no to jest chociaż ten plus, nie? I tak samo, no w sumie jak przyjeżdżam do dziewczyny, to też są tutaj takie siłownie w okolicy fajne, więc po prostu idę sobie, no i tam ćwiczę, co nie? No bo już jestem tak przyzwyczajony, że no nie, nie jestem w stanie po prostu nie iść na, na siłownię. To jest dla mnie po prostu oczywiste, jak to, że rano wstanę, zjem śniadanie, jak to, że nagram vloga, jak to, że no cokolwiek, no po prostu to jest, to jest część mojej rutyny, po prostu bardzo to lubię, no i nie chcę tego po prostu odpuszczać, co nie? A zawsze jest to fajne, bo potem sobie pojadę na inną siłownię niż tam, gdzie zawsze chodzę, no i zobaczę, że na przykład, kurczę, czegoś mi na przykład brakuje w tej mojej siłowni, tam gdzie zawsze chodzę, nie? No i na przykład jak tu przyjechałem na jedną siłownię, to zauważyłem, że brakuje mi T-bar row, że macie oparcie tutaj i wolnym ciężarem przyciągacie sobie do pleców. Też to właśnie raz spotkałem w Katowicach, też to, też to spotkałem tutaj, no i brakuje mi tego u mnie. I właśnie to bym chciał, żeby to na przykład dodali, co nie?
To by, to, to by było świetne. Więc na przykład jak gdzieś jedziecie, to też wam, też wam polecam iść na taką siłownię, w której nie byliście, bo może coś zauważycie y, ciekawego, a znajdziecie na przykład y, fajną siłownię, co nie? Raz właśnie jak tutaj przyjechałem, to byłem w szoku, bo mm, robiłem sobie nogi na suwnicy i szukałem talerzy, żeby dać sobie nogi, e, tfu, żeby dać sobie ciężar, co nie? Na tą suwnicę. I tak patrzę, talerz, napis pięćdziesiąt. No ja tak sobie myślę i tam było napisane H E S Wrocław, nie? Ja sobie myślę pięćdziesiąt, ale chwilę. czterdzieści pięć funtów to jest dwadzieścia przecinek cztery kilograma. To chyba taki jest talerz, nie? To chyba jest pięćdziesiąt funtów, nie? Ale jak to podniosłem? Nie, to było pięćdziesiąt kilogramów, najcięższy talerz w moim życiu. Byłem, no, byłem zdruzgotany. Jak, jak można taki talerz zrobić? Ja go ledwo co potrafiłem podnieść, co nie? Więc, no, właśnie takie podróże potrafią zaskoczyć, no bo przychodzi się potem na taką siłownię inną niż, niż twoja, no i jest coś takiego ciekawego, co nie? Więc, e, więc no, pierwszy trening po, e, po chorobie udany, tak już wracając do tematu. Zawsze tak pierwszy trening po chorobie jest taki dziwny, jest taki, że, to, że trochę cię nie było, czuć, że trzeba powrócić do tej rutyny, że trzeba znowu się wkręcić w trening, że tak powiem. No ale następny trening już będzie lepszy. Następny trening już będzie lepszy, już będzie na mojej siłowni. No też się mogę tak tłumaczyć, nie? Ale mm, też się mogę tak tłumaczyć, ale jednak nie twoja siłownia, ta, na której zazwyczaj pracujesz, to też jest trochę coś dziwnego, co nie? Że wiecie, że ława nie taka, że jakieś takie hantle nie te. No, okej, mogą to być trochę wymówki, ale, ale ja sądzę, że tak naprawdę jest. A oprócz tego e, byłem znowu w Toruniu. W mieście, które lubię, e, w mieście, do którego lubię wracać, bo jest po prostu bardzo ładne, bardzo mi się podoba. Tutaj wam dam urywki z Torunia. Witam was z Torunia, tutaj jest pomnik Mikołaja Kopernika. No patrzcie, patrzcie jak to jest pięknie, patrzcie jak to jest pięknie. Zawsze, zawsze jak tu przyjeżdżam, to mi się tu mega podoba. Jakby, jakby to coś stało w Londynie, to byście mówili, jak to nie jest piękne, a to mamy w Polsce. Cudze chwalicie, a swego nie znacie. Proszę bardzo, jak to jest bardzo ładnie. Zawsze mi się to podobało. No bo idę zwiedzać dalej. No patrzcie, możecie tylko podziwiać. Patrzcie, jak tu ładnie. Te kamienice są, są naprawdę no piękne, piękne. Zawsze jak tu przyje-, przyjeżdżam, to się jaram, bo bardzo lubię to miasto. Lubię je oglądać. Idę sobie jakąś taką boczną uliczką i patrzcie, jaki dojebany budynek przede mną, nie? No naprawdę, naprawdę tu jest bardzo ładnie. Mimo tego, że mieszkam na wsi, przy lesie, to jednak, to jednak takie miasto jest naprawdę no piękne. Patrzcie na te kolory tych kamienic, jak to ładnie wygląda. Jak to tak wszystko się ładnie układa.
No pięknie, pięknie. Wyszedłem ze starówki i patrzcie, no kolejny, no naprawdę te budynki tutaj są, są bardzo ładne. Jeżeli ktoś z was lubi architekturę, to bardzo polecam tu przyjechać, bo warto. Patrzcie, jaka ładna panorama. I tu jest Wisła normalnie. Tam jest jakiś event, nie wiem, nie wiem co się tam dzieje. W każdym razie no jest bardzo ładnie. Jestem wygodnisiem, sobie jadę autem teraz. Ale wygląda to ładnie. A wy chodzicie na schodki do jakiejś Warszawy, a macie coś, a macie coś, coś takiego w Toruniu. Proszę bardzo. Tak więc tak spędziłem ten tydzień. W międzyczasie zaliczyłem jeszcze semestr na studiach e, i teraz, i teraz wakacje. Mam nadzieję, że e, będę mógł wam więcej pokazywać na moim życiu, skoro, skoro skończyłem teraz semestr. Więc to, to, tak, tak naprawdę to tyle, co, co wam chciałem powiedzieć. E, stay strong, chodźcie na siłownię, jeżeli macie takie plany. E, ja na pewno oczywiście dalej będę grindował. A, i nagrałem dla was jeszcze pozowanie. Także wstawię je na koniec tego filmiku, bo dawno nie było pozowania, a jak ym, właśnie na tej siłowni, co teraz byłem, jak wszedłem do łazienki, uznałem, nie no, światło tutaj jest, no, jest no po prostu jak na scenie mister Olympia. Znaczy, no dobra, wiem, że tam jest bardzo słabe światło, dla tych, co wiedzą, o co chodzi, ale no po prostu, no światło nieziemskie, nie? Każdy tam po prostu wygląda jak grecki bóg, więc uznałem, że wam tutaj wstawię. Także dzięki wielkie za oglądanie vloga. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień i siemano, elo.